W dzisiejszym odcinku będę kontynuował apoftegmaty etiopskie, także zapraszam. Mieliśmy już refleksję na temat tego, czym jest pamięć o śmierci dla człowieka, po co to było. Dzisiaj będzie bardzo ładny apoftegmat o tym, jak ważne jest tak, żeby, żeby dobrze funkcjonować między ludźmi. Powiada jeszcze: kto nie szkodzi człowiekowi, nie zasmuca człowieka i nie złorzeczy, ten naśladuje dzieło aniołów. Kto zaś szkodzi i gniewa się, ale natychmiast wraca pojednać się z bratem swoim i pokutuje za to, co wyszło od niego, ten prawdziwie podejmuje dzieło prowadzących duchową walkę. Kto zaś zasmuca innych i zachowuje pragnienie zemsty w swym sercu, ten jest bratem szatana i nie może prosić Pana o przebaczenie. Jeśli będzie prosił, nie otrzyma go, dopóki nie przebaczy i nie daruje swemu bratu. Bardzo, powiedzmy, mocny, mocny tekst na temat tego, czym jest przebaczenie, czym jest, czym jest właśnie takie dobre funkcjonowanie pomiędzy ludźmi. To, co mi się tu najbardziej podoba, to to, że właśnie jest najpierw ten, zestawiony ten pierwszy człowiek, który w ogóle nikogo nie zasmuca, że, że on wykonuje dzieło aniołów. I, I po chwili jest dodany ten człowiek, który owszem zasmuca innych, jak najbardziej, zdarza mu się coś przykrego zrobić, ale dąży do pojednania. I w zasadzie jeden i drugi styl życia został określony jako taki pozytywny. Bez czegoś takiego, że ten, który nie, nie, nikogo nie obraża, nie kłóci się, jest kimś, jest, jest super, a ten, który mu się zdarza, to już jest taki gorszy. Że właśnie to, że ta osoba, która kogoś obraża, która, która się z kimś pokłóci, dąży do tego, żeby się pojednać, że to już pokazuje taką wielką wartość tego i że to jest, że to już jest coś takiego w oczach tych mnichów, którzy to spisywali, którzy to sobie opowiadali ku zbudowaniu, że to już ma ogromną wartość w życiu i, i że tego trzeba się pilnować. I że w zasadzie to negatywnie została oceniona tylko osoba, która, która właśnie zasmucała innych, która była kłótliwa, ale która właśnie nie dążyła do pojednania, która jakby zachowywała pragnienie zemsty i że tego trzeba się wystrzegać. Także myślę, że ten apoftegmat, tak, jeśli chodzi o naszą, tak, jeśli daje, daje taką bardzo fajną refleksję na temat tego, jakby czym jest to funkcjonowanie między ludźmi i kiedy właśnie robimy coś złego rzeczywiście, a kiedy jest coś, co jakby wynika tylko z tego, że jesteśmy ludźmi. No, to wiadomo, że w pracy często można się o coś pokłócić, chociażby wynika to z tego, że w pracy no, człowiek ma to do siebie, że jest zmęczony i wtedy jak człowiek zmęczony, to zły. Albo głodny na przykład, to wtedy też łatwiej nas odpalić.
No tylko właśnie warto, że tak powiem, nie pielęgnować tej nienawiści. To jest właśnie coś takiego, co ja w pracy często się o tym przekonuję, że jeżeli się z kimś posprzeczam o coś i często to są małe rzeczy, a dla niektórych to potrafi rozpocząć potężną dramę, to właśnie w momencie, gdy się o coś posprzeczamy, to jakby warto właśnie tak dążyć do takiego pojednania, do takiego, do czegoś takiego, żeby jakoś tam stwierdzić, że po, pokłóciliśmy się o tą jedną rzecz i nawet jeżeli nie dążyliśmy do jakiegoś tam e, konsensusu, to, to warto stwierdzić jakby ten fakt, że jakby też, też w wielu rzeczach się zgadzamy i się nam ostatecznie całkiem dobrze pracuje, żeby właśnie nie trzymać tego, tej, tej niechęci do innych, e, że, to, że właśnie wa- ważne jest, żeby przebaczać, żeby, e, żeby dawać innym jakby też e, zrozumienie tego, jakby dlaczego coś zrobili na przykład. I przytoczę teraz kolejny apoftegmat. Będzie w sumie podobny do tego, co było w pierwszym odcinku z tych apoftegmatów. Jeśli miłujesz to, co się nie starzeje, nie szukaj tego, co się starzeje. Jeśli miłujesz życie nieprzemijające, myśl o śmierci każdego dnia. No i tu znowu mamy to właśnie, jak to, co jest nieśmiertelne, jest większe od tego, co jest śmiertelne i że właśnie trzeba miłować to, co jest nieśmiertelne, no i w pewnym sensie okruchy tej nieśmiertelności mamy już tu na ziemi. I, i właśnie warto nie, nie dążyć za tym, co jest przyziemne. Wiadomo, że jakieś wiele rzeczy, które robimy, można, mogą, mogą się jakby tak pozornie wydawać przyziemne. W sensie praca na przykład no, nie kojarzy się z czymś takim niebiańskim, że tak powiem, ale jednak właśnie to, co człowiekowi, co jakby w ramach pracy człowiek może doświadczać, właśnie to, co mówiłem przed chwilą o tym pojednaniu się pokłótni w pracy, to już jest w zasadzie coś takiego głęboko ewangelicznego i właśnie warto na to też zwracać uwagę, że my mamy okazję do takich rzeczy, powiedzmy, niebiańskich codziennie praktycznie, prawdopodobnie, no, zależy kto jak żyje, ale ja bardzo, ja na przykład osobiście bardzo doświadczam tego, że, że w bardzo codziennych sytuacjach można mieć naprawdę ciekawe przeżycia. No myślę, że tutaj też właśnie ta optyka ojców pustyni, którą, która jakoś tam wpływa na całe moje życie, jakoś też mi to pomaga tak uwypuklić. Jeszcze tak właśnie jak, jak o tym powiedziałem, to jeszcze mi się przypomniał apoftegmat, który też tu jest w tym zbiorze, ale jest nie po kolei, więc bym go nie przytoczył tak w tej kolejności, a myślę, że będzie fajne. Zapytał mnich starca tymi słowami: co mam czynić, aby zostać zbawionym? Rzekł starzec: praca twoich rąk z modlitwą godzin zbawi cię. Jest jeszcze drugi bardzo fajny, tylko je od razu złączę. Rzekł: niech twoje dzieło będzie czyste przed Panem, a nie na pokaz.
No i tu właśnie bardzo mi się podoba ten apoftegmat, zawsze ta taka, to ora et labora, módl się i pracuj. Właśnie ta refleksja, że, że jakby, że pracuj i, i dbaj o modlitwę i że będziesz zbawiony. To jest coś, co w zasadzie ja mniej więcej w, w tej chwili praktykuję. No i widzę, i, i mimo tego, że właśnie sam, sama praca jakby no nie jest czymś twórczym, czymś takim niesamowitym, nie robię czegoś dom-, dobrego, to mimo to jakby sama ta, samo właśnie takie cierpliwe znoszenie tej pracy, bycie na własnym utrzymaniu, też dzięki temu y, możliwość bycia hojnym dla innych, no bo w końcu mam pieniądze dzięki temu, y, daje właśnie takie uświęcenie temu, co robię. No i też właśnie przede wszystkim ta praca, to, że, y, że się modlę przed pracą, na przerwie w pracy i po pracy, że to jest takie, że to nadaje taki, tej takiej szarej codzienności bardzo du- dużo takiego piękna. Myślę, że z tą myślą was zostawię. Z Panem Bogiem. To intro zostawiamy już i po prostu lecę z odcinkiem?